Jako radna miasta Lubartów przyjęłam na swoje barki troskę o wspólne dobro naszego miasta. Szczególnie na sercu leży mi okręg, z którego kandydowałam, gdzie mieszkańcy obdarzyli mnie zaufaniem, że mogę coś dla nich dobrego zrobić. Dlatego bardzo zależy mi na tym, aby władze miasta zwróciły swoją uwagę również na tą część miasta i zechciały wspomóc mnie w poprawianiu jakości życia mieszkańcom. Prowadząc własne obserwacje, rozmowy z mieszkańcami mojego okręgu, zauważyłam, że jest wiele spraw, które wymaga interwencji. W tym miejscu chciałabym podkreślić, że obaj burmistrzowie, zarówno Krzysztof Paśnik, jak i Tadeusz Małyska, chętnie współpracują i wspierają mnie w tych działaniach. Dzięki naszej współpracy wreszcie uda się wykonać chodnik przy ulicy Różanej od strony Słonecznej dla mieszkańców oraz poprawić nawierzchnię bocznej ulicy przy Słonecznej, która tam się zapadła i wymaga wyrównania. Jest oczywiście wiele spraw, które nurtują mieszkańców naszego osiedla, jak na przykład boczna ulica Wandy Śliwiny, gdzie mieszkają mieszkańcy już od kilkunastu lat, a drogi nadal tam nie mają. Ale mam nadzieję, że i to osiągniemy z czasem. Cieszę się bardzo z faktu, że rusza pierwszy etap remontu drogi ulicy Mikołaja Reja, do którego oczywiście mogłam się przyczynić. Jest to ulica, która, jak widzimy, jest w bardzo złym stanie i wymaga gruntownego, gruntownej przebudowy. No i cieszymy się, że wreszcie ten fakt nastąpi. Będzie to gruntowna przebudowa z wymianą nawierzchni na kostkę betonową. Oczywiście zostaną wykonane tutaj prace przy studzienkach kanałowych, jak i krawężnikach. Dzięki tej inwestycji mieszkańcy znacznie poprawią swój standard życia. Niewątpliwie poprawi się estetyka otoczenia, będzie ładniej, czyściej, ale przede wszystkim będzie równo i bezpiecznie. Chcielibyśmy, aby ta inwestycja ruszyła jak najszybciej i mamy nadzieję, że jeszcze w tym sezonie letnim uda się ją zrealizować.